Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny. Masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na outfit randkowy, dlatego że jest ciepły letni wieczór. My się wybieramy z Rudzielcem na kolację, jeszcze cały czas świeci słońce. No i dzisiaj jestem w takim kobiecym, jednym z moich ulubionych modowych klimatów. Podstawą mojego dzisiejszego outfitu jest spódnica Simple, którą kupiłam na wyprzedaży. Pokazywałam ją ostatnio przy okazji outfitu z Wrocław Fashion Meeting. To jest ostatnio moja ulubiona spódnica. Do tego mam bluzkę z H&M-u, taką na krótki rękawek. Kupiłam ją, z tego co pamiętam, gdzieś w okolicach kwietnia. No i to jest taka lekka, sweterkowata bluzka, jak na wieczór taki letni jest idealna. Ta bluzka, jak pamiętacie, jest taka luźniejsza w formie, więc ja ją sobie tutaj włożyłam w środek do spódnicy i delikatnie zbluzowałam, żeby mi nie było za gorąco, żeby było po prostu lekko, luźno i przewiewnie. No i do tego wszystkiego jeszcze ma na sobie drobinki odbijające światło, więc pięknie prezentuje się w słońcu. Ona ma taki również piękny, biżuteryjny kołnierz, do którego dobrałam sobie pierścionek taki barokowy z marki By Dziubeka. To jest polska marka i tutaj idealnie te dwa elementy ze sobą mi się zgrywają. No i z całością taką, która jest dziewczęca, kobieca i właśnie w klimatach vintage. Do tego jeszcze trzy dodatki, czyli okulary z Brylove w vintage'owej formie, torebka z Mako Bags, którą ostatnio widzieliście, pokazywałam taką przełożoną przez ramię, dzisiaj ją mam jako większą kopertówkę, oraz moje nowe szpilki, to są szpilki z Pepe Jeans i kupiłam je na Schaffashoes razem z tymi czarno-białymi klapeczkami Mel by Melissa, które pokazywałam w jednym z ostatnich filmów. No i kupiłam właśnie sobie te szpilki, one są takie w formie butów do tańczenia, w fasonie takich butów, inspirowane myślę latami 20., Great Gatsby, także jak ja je zobaczyłam jeszcze w kolorze nude, czyli tutaj pomimo tego, że mają różne paski w kostce, to moje stopy nie przecinają i sylwetkę wysmuklają, wydłużają, są fajne. Więc jak ja je zobaczyłam, to ja mówię, to jest klimat z Great Gatsby i ja muszę te szpilki mieć, zwłaszcza że nie miałam takich letnich, delikatnych, fajnych szpilek. Także my lecimy sobie na jakąś fajną kolacyjkę, jest bardzo ciepło, usiądziemy sobie i będziemy się rozkoszować tą piękną letnią pogodą. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!